Rozmowa, samo otwieranie się to już jest pewnego rodzaju brak bezpieczeństwa. To jest odsłonięcie emocji, to jest odsłonięcie wnętrza, odsłonięcie swoich flaków, swoich wnętrzności. I to jest pewien rodzaj bezbronności. Tak, wiem i zgadzam się w tym pełni. Miłość to jest niesamowity fundament relacji. Rozmowa to jest bardzo ważny fundament relacji. Bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa to też jest fundament relacji. I w momencie, kiedy pojawiają się te wszystkie uczucia, większość z nas, duża część z nas po prostu ryzykuje, otwiera się, skacze na główkę i mówi o tym, o co pyta druga strona. I tak, to też jest prawda, że podczas rozmowy kobiety też ryzykują. Wszyscy ryzykujemy w momencie, kiedy się otwieramy. Ale jest jedna bardzo istotna różnica. Nie jest to nic złego, natomiast jest to różnica. Kobiety podczas rozmowy i otwierania się nie ryzykują swoją kobiecością, ale dla nas, kiedy się otwieramy, ryzykujemy swoją męskością. I wyobraź sobie, że dojdzie do tej rozmowy, że w pewnym momencie ktoś się otworzy, bo został zachęcony i otwieramy się, wyrzucamy te flaki i mówimy o swoich uczuciach, ale pojawia się problem, bo druga strona nie zareagowała tak, jak sobie wyobrażaliśmy, kiedy zostaliśmy zapytani, kiedy zaczęliśmy o tym mówić. Nagle spojrzy innym wzrokiem, może się zaśmieje, może zareaguje jakoś dziwnie, może odwróci się, może wyjdzie po prostu z pokoju. Cokolwiek, ale to cokolwiek może sprawić, że nasz problem, nasze emocje po prostu zostaną zmieszane z błotem.